W dzisiejszym odcinku KSIĄŻULO przeprosił restaurację, Lexi chce odejść z internetu, Wojtek Gola nie wytrzymał po tym pytaniu, Fusialka ma żal do byłej czajnika, no i wiele więcej innych informacji. No i wróciłem tu po świętach. Dziwnie tak po miesięcznej przerwie znowu do was mówić i robić coś, co się lubi. Już zapomniałem, jak to jest żyć z pasją. Lecimy z tematami. Tak może szybko przeskoczę po tym, co działo się w tym roku. Jak ktoś wszystko śledził, to może sobie powspominać, a nuż dowie się o czymś, co go ominęło jakimś cudem. Zaczęliśmy rok od zakazu energetyków dla niepełnoletnich. Także dowody osobiste były intensywnie używane. Streamer Ginold się oświadczył. Odbyło się Prime MMA, a na nim Igrzyska Gladiatorów, na których Olejnik otrzymał w internecie drugie życie i wygrał dwie walki. Mortalcio odszedł z Gen Z. Powstał kanał Freak, na którym Nathan Marcoń ma platformę do wyzywania wszystkich. Dwóch przestępców z Sejmu poszło do więzienia, ale już wyszli, bo mają ziomka prezydenta, także ten. Budda rozdał widzom 7 samochodów i pobił rekord oglądalności w Polsce, bo śledziło go na żywo blisko 700 tysięcy osób. Wardęga stracił w oczach widzów, bo wybaczył Boxdelowi. Została odkryta prawie cała karta walk na Fame 20, którą widzicie na ekranie. Patecki wraz z Łatwo Gang sprankowali internet zdjęciem z fejkowym Neymarem. Rozpoczęto promocję Clout 4 wraz z ogłoszeniem najbardziej oczekiwanej walki w Afrykach, czyli Najman vs Muran. Elon Musk odwiedził Polskę, a dokładniej Muzeum w Auschwitz. Wybuchła ogromna afera wokół Marcina Wrzoska związana z przemocą domową, ale na ten moment została uciszona za porozumieniem stron. Łatwo Gang zrobił w ramach żartu wielki billboard na wjeździe do Warszawy z napisem Witamy w Bydgoszczy. Galeria Poznania została przejęta przez jakąś dzieciarnię. Mr. Beast zarobił 250 tysięcy dolarów za swój pierwszy film na platformie X. Ikona internetu, czyli Pan Gracjan, nagrał utwór o marszałku Hołowni.
Najlepszym marszałkiem Sejmu jest Szymon Hołownia. Jest kapitalny, jest oryginalny, jest niebanalny, niepowtarzalny. Nie daj się, Szymon, trzymaj się dalej. Jesteś najlepszy, jesteś wielki.
Boxdel dostał propozycję walki z Najmanem.
Ale rzeczywiście było takie spotkanie, gdzie został mi zaproponowany Marcin Najman.
I rekordowa chyba stawka, nie?
I tak, bardzo dobra stawka.
W Freak Fightach.
No i działo się w sumie wiele więcej, ale wymieniłem te najbardziej wyraziste rzeczy, które zwróciły bardziej moją uwagę. No ale teraz przejdźmy do świeższych informacji. Fusialka ma problem do byłej dziewczyny Czajnika. Kasia pod filmem dziewczyny napisała taki oto komentarz. Oj, oj, ale miniaturka. Odbije się to. Niemiło. Uśmieszek. Miniaturka po tym komentarzu została zmieniona. Na ekranie widzicie miniaturkę przed i po. Tak na początku sam miałem trudność ze znalezieniem różnicy, ale jak zwrócicie uwagę na oczy Kingi, to początkowo miała ona pomalowane na czerwono. Mega afera, jestem pod ogromnym wrażeniem. Ostatnio na kanał Gold został opublikowany materiał, gdzie Wojtek Gola jest odpytywany na przeróżne tematy pod wariografem. Były to pytania mniej lub bardziej kontrowersyjne. Żeby poznać odpowiedzi na wszystkie, musicie sami obejrzeć ten materiał. Ja chciałbym zwrócić uwagę tylko na jedno pytanie, które w internecie jest zadawane przez trolli od dłuższego czasu. Mianowicie, czy Wojtek jest biseksualny? Jest to pytanie, którym bardzo często włodarz był prowokowany przez hejterów i w pewien sposób drażniony. Po udzieleniu na to pytanie odpowiedzi i jednoznacznym stwierdzeniu, że mężczyzna nie jest biseksualny, nie mógł powstrzymać emocji i z nerwów się po prostu popłakał. Sami zobaczcie ten materiał.
Chodzi o
Pytanie, czy miał pan intymne zbliżenie z mężczyzną? Tu jakby od razu pan nie miał żadnych wątpliwości, konkretnie pan odpowiedział i ta odpowiedź,
To jest bez sensu, że ja w ogóle takie coś muszę robić.
ale odpowiedział pan prawdę, panie Wojtku.
Wiem, wiem.
Nie skłamał pan w tym pytaniu. Zaprzeczył pan i to jest prawda.
Sekundę. Ja na chwilę, zaraz skończymy, jak pan będzie mówił. Muszę chwilę odpocząć.
Okej.
U niego to aż tak bardzo to siedzi w głowie?
Jakby ile to trwa? Ile można?
Nie, jemu to siedzi.
Bardzo, bardzo mocno.
Wykopki tylko robią to, nie?
On nie jest homofobem, ani osobą, która nie ma z tym jakiś problem i tak dalej, tylko on po prostu nie jest biseksualny, jest hetero, a ludzie wciskają mu to, że jest biseksem, nie? No, wiesz, nikt z nas nie wie na przykład, jak jego mama się z tym czuje, nie?
Chodź. Pogadamy.
Man.
I co? Po robocie.
Ale słyszysz?
No.
Jest git.
Ja wiem, ale mi to męczy, że ja w ogóle... Że ja muszę, że są takie wątpliwości w ogóle, nastawię mnie to...
No ale masz to już za sobą, nie? I się odczepią.
Ja wiem, ja wiem. Po prostu nie wiedziałem, że we mnie tak siedzi, nie?
No, właśnie bardzo.
Lexy chce odejść z internetu? Ostatnio dziewczynie zrobiło się trochę ciszej w sieci. Na kanale Antyfakty w ostatnich dniach Lexy zdradziła, że jej zbliżająca się walka może być ostatnią, a sama influencerka chce odbić od tego świata popularności. Jednak dalej trochę się waha i nie do końca ma na siebie plan.
Nie, wiesz co, ja zastanawiałam się, czy to nie będzie właśnie moja ostatnia walka, ze względu na to, że ja bym chciała inne rzeczy robić w życiu. W ogóle to influencerstwo ostatnio mnie tak...
Mhm.
Nie ma już tego zapału jak kiedyś. No a freak fighty się też z tym wiążą, więc ja bym chciała się ogólnie zabezpieczyć finansowo, wiadomo, to jest bardzo ważne, a tutaj są takie korzyści. Ale też chciałabym jakiś pomysł na siebie.
Ale w internecie czy kompletnie nie?
Kurczę, też poza internetem, nie?
Mhm.
Poza internetem, więc czasami tak.
Męczy cię już troszkę?
Czas pokaże, jak to dalej pójdzie z jej karierą i gdzie ostatecznie wyląduje jej osoba w internecie. KSIĄŻULO przeprosił restaurację. Zacznijmy jednak od początku. Najpopularniejszy polski krytyk kulinarny na YouTube niedawno w swoim filmie porównywał smakowo dwie pizze z dwóch różnych restauracji o tej samej nazwie. W filmie dał również możliwość wypowiedzenia się przez przedstawicieli jednej z tych pizzerii. Tam padło oskarżenie, że ta druga pizzeria rzekomo okradła tą pierwszą z nazwy i charakterystycznego logotypu. Ta druga restauracja nie dostała już tego głosu, więc odezwała się do youtubera prywatnie i kazała skasować materiał.
KSIĄŻULO wrzucił zatem drugi materiał, w którym przeprasza za zaistniałą sytuację, jednak w tym samym materiale wrzuca test tych pizz z poprzedniego filmu, już bez fragmentu z oskarżeniem właścicieli o kradzież. Ostatecznie pizzeria nie wyszła na tym za dobrze, a KSIĄŻULO w sprytny sposób ich ośmieszył. Sami wejdźcie na jego kanał, żeby bliżej poznać temat, bo tam chłopak wszystko dokładnie omówił. A, no i na koniec jeszcze jedna rzecz, którą zapomniałem wymienić na początku, omawiając cały styczeń. Przemek Czarnek, czyli minister edukacji i nauki Polski w latach 2020-2023, wygrał w plebiscycie Dzban Roku 2023 organizowanym przez Michała Marszała i Make Life Harder. W finale otrzymał ponad 300 tysięcy głosów. Zdobył to wyróżnienie po raz drugi w zaledwie czteroletniej historii tego plebiscytu. Najszczersze gratulacje, Przemku. Zasłużona wygrana.